Gdzie znajdę takiego pięknie dobrego?
W Bystrzycy Kłodzkiej rozpoczął się cykl imprez kulturalnych w ramach Bystrzyckiej Kulturalnej Jesieni.
Weszliśmy w kulturalną jesień. Szczęśliwie mogliśmy rozpocząć znowu działać. Myślę o krótkim okresie przestoju, no ale jednak przestoju. Postanowiliśmy naszym mieszkańcom zaserwować trochę czegoś pozytywnego. Żyjemy w trudnych czasach, zderzyliśmy się z wielkimi zmianami w ostatnich miesiącach. Stąd też nasz pomysł, żeby w tą jesień kulturalną wejść w takim pozytywnym uśmiechu, z dobrą dawką pozytywnej energii. I mamy nadzieję, że właśnie dzisiejszy wieczór, w którym to bohaterowie w sposób bardzo zabawny, wesoły, bardzo ciekawy zaprezentują nam swoją sztukę.
A na scenie w sali widowiskowej wystąpił Teatr Fundacji czterdzieści cztery z Warszawy, który przygotował spektakl komediowy pod tytułem Pierwszy raz w reżyserii Adama Biernackiego.
Premiera tego spektaklu odbyła się rok temu, mamy właśnie rocznicę. E, premiera odbyła się w Łodzi, w Teatrze Nowym w Łodzi. Natomiast ten spektakl był już grany, pierwotnie był, ten tekst powstał jako słuchowisko. Scenografię i kostiumy przygotowała Joanna Jaśko-Sroka, nagradzana scenografka, kostiumolog, z którą pracuję od lat i bardzo dobrze nam się współpracuje. Ten spektakl jest na dwójkę aktorów, Ania Walkowiak-Sikorska, Artur Goc grają główne i jedyne role.
Wcieliłam się w postać Magdy. Magda jest bardzo rozchwiana emocjonalnie, szuka swojej miłości, swojego wybranka na całe życie. No, te poszukiwania są dosyć kręte.
A ja wcielam się w postać Karola. Karol bardzo chce, żeby odbył się pierwszy raz, ale niestety do tego pierwszego razu nie może dojść, ponieważ no, z Magdą są pewne kłopoty, ponieważ ona chce, żeby wszystko było idealnie, żeby wszystko odbyło się perfekcyjnie według zaplanowanego wcześniej scenariusza, ale bez przerwy zdarzają się wpadki. A to ona się pomyli gdzieś w tej układance, albo ja się mylę. No i tam jest wiele, wiele perypetii, ale czy się ten pierwszy raz wydarzył, tego nie możemy powiedzieć. To już się dowiedzą widzowie w trakcie spektaklu.
Głową otwierałam mniej więcej tak, o.
Tak, aha.
I wstrząsał mną płacz.
Mhm.
Już cicho!
Już cicho, już cicho, cicho.
Cicho! A! Jesteś mokry!
Przepraszam.
Bystrzycka Kulturalna Jesień będzie obfitowała wiele wydarzeń. Już dwudziestego szóstego września zaplanowany jest kolejny spektakl teatralny pod tytułem Pamiętnik, a pierwszego października będzie miało miejsce wyjątkowe wydarzenie, szczególnie dla miłośników arii operowych i duetów świata. Na scenie widowiskowej wystąpi wielki tenor światowej klasy Kaudi Kaudow w towarzystwie solistki operowej Anny Dytry.
Zapraszam serdecznie pierwszego października o godzinie osiemnastej tutaj w sali widowiskowej Miejsko-Gminnego Ośrodka Kultury. Zapewne znając artystyczny dorobek tychże wybitnych solistów operowych oraz poziom w jakim, na jakim przebiega każdy koncert w ich wydaniu. Zakładamy, że to będzie wyjątkowe wydarzenie artystyczne. Zapraszamy serdecznie, wstęp jest wolny. Już od przyszłego tygodnia będzie można rezerwować miejsca. Do zobaczenia.
Beh, Damillo, Damillo, e come Rosella, Damillo, Navasillo, Damillo, Cannetella.